Witajcie. Minął już jakiś czas. Myślę, że pół godziny to nie było, a raczej 20 minut. Wyciągnąłem przed chwileczką z tego etui. Oczywiście po wyciągnięciu z wody wsadziłem do ręcznika, wysuszyłem, bardzo szybko się wysuszył. Wyciągnąłem, woda jest zimna, podkreślam, czyli taka, znaczy zimna, około 20 stopni, czyli taka pewnie jak w morzu, chociaż w morzu ma być cieplejsza znacznie woda, około 25 stopni, albo i więcej, ale myślę, że około tego. Tak więc, co Wam mogę powiedzieć? Wyciągnąłem etui, wytarłem, wyciągnąłem ten oto kawałek papieru z tym papierem, który był w środku. Jeżeli chodzi o papier toaletowy, nigdzie, podkreślam, nigdzie, ani kapki wody nigdzie nie ma. Ale to oczywiście ten papier także suchutki jest całkowicie. Ale mam jeszcze w planach zrobić jeszcze jeden test. To znaczy ten papierek wsadzę takim kantem, tak kantem do wody, żeby sprawdzić, czy on w ogóle zamoknie. Na wszelki wypadek chcę zobaczyć w jednym, jaki będzie ślad, gdy dotknie wody. Tu pokazuję, że wodą rzeczywiście dotknąłem. Teraz wysuszę, dotknę ręcznika. Czy będzie jakiś ślad? O to mi chodzi. Myślę, że widać tutaj w rogu, ale nie, może nie być widać. Postaram się powiększyć w ten sposób. Chyba tak nie będzie niestety widać. Ale zapewniam Was, że może nie widać od tej strony lakierowanej. Chociaż widać, bo odwarstwia się tutaj ten papier. Słabo widać, przepraszam. A z tej strony widać ślad, że on zamoknął. Tak więc ja planuję zrobić teraz taki test. Już nie będę wkładał papieru toaletowego, ponieważ odrobinki te minimalne takie gdzieś tam będą zasyfiać środek tego futerału, co jest niewskazane. Nie chciałbym, żeby cokolwiek utrudniało potem robienie zdjęć, a czyścić od wewnątrz tego to raczej nie wyobrażam sobie. Tak więc ten papierek wsadzę jeszcze raz zaraz do tego futerału. Zapewniam, że tam w środku ani kropli nie ma, przynajmniej z tego co zaobserwowałem, nic tu nie zamokło, nie zawilgło. Bardzo dobrze. Tak więc ja tutaj wsadzę jeszcze raz ten papier, który był. Zanurzę to jeszcze raz I bardziej powyginam to. Coś na zasadzie dwoma rękami będę wyginał z każdej strony, żeby być w 100% przekonany, że mogę wsadzić do tego telefon za spore pieniądze, żeby się czasem <laughs> nie utopił. Dobra, pokażę Wam zaraz testy. Ok, testy tego futerału zrobię jeszcze zanim wsadzę telefon na tej kartce papieru. Chcę czuć, że tam jest w środku trochę powietrza, więc naciskam, czy ucieknie. Nie chce uciec, bardzo dobrze. Ciekawe, czy coś tam zawilgnie. Zależy mi na tym, żeby przetestować to maksymalnie, ekstremalnie, tak bym to nazwał. Myślę, że teraz możemy przetestować, zobaczyć, jak ten nasz papier będzie się tam prezentował w środku. O, jeszcze kilka razy. Trochę poginajmy tutaj, ile się da, a jak. Zobaczymy. Teraz to wytrzyma. No to spokojnie można telefon wkładać i ufać tym dwóm dźwigniom, które tutaj są, że odpowiednio mocno naciskają ten oto gumowy pokrowiec i uniemożliwiają przedostanie się tutaj jakiegokolwiek powietrza czy wody. No to co, testujemy? Znaczy testować już testowaliśmy, teraz pozwolę sobie otworzyć ten pokrowiec. Aha, nie otworzyć, najpierw trzeba wysuszyć.
Zapewniam Was, że bardzo szybko schnie po dotknięciu ręcznika. Tu może być oczywiście mikro jakiejś części wody. Dlatego najlepiej wyciągać z pokrowca telefon oczywiście tak, czyli wsuwać go, wysuwać go w dół. Bo nie wiadomo, czy tu nie ma jakichś kropek. Kropki jakieś są, widać je, może nie będzie ich widać na tym filmie, ale zapewniam, że jakieś tam mikrokropki są. Aczkolwiek w miejscu, gdzie stykają się części, które po prostu są ze sobą zetknięte, wody tam nie ma. Ale jeszcze tak sobie zrobię. O. Tak, żeby wysuszyło się to, co może się wysuszyć. Ok, dobra. Ok, w tym momencie myślę, że możemy ten papierek wysunąć i przetestować, zobaczyć go, jak się będzie miał. Trochę niewygodnie tak z telefonem nagrywać, ale ok, sprawdzamy papierek nasz. Czy choćby kropka gdzieś jest. Oczywiście ręce sobie wytrę, bo tu widzę, że dotknąłem kawałka papierku z tej strony, ale to nie jest kwestia przedostania się wody, tylko mojej mokrej dłoni od wewnętrznej strony. Tutaj w tym miejscu delikatnie dotknąłem, no i lekko przymoczyłem. Ale to akurat nie jest żadne przymoczenie. Gdyby choćby kropla się tam dostała do środka, to byłyby jakieś ślady na całym tym papierze, choćby w jakimś miejscu. Nie ma w ogóle nic. Tu widać oczywiście w tym rogu, tutaj, że jest, ale to ja dotknąłem tego. To ja zrobiłem wewnętrzną częścią dłoni, która o, już wysycha, a tu jeszcze trochę mokra jest. No ale dobra, pomijmy ten szczegół. Popatrzmy tu.
Zero jakichkolwiek śladów. Wszystko ok, a zobaczę. A, jeszcze zobaczmy ten pokrowiec tu. O, czy w środku cokolwiek jest? Nie ma nic. Myślę, że zrobimy teraz test z tym telefonem, którym teraz nagrywam. To znaczy wsadzę ten telefon do tego pokrowca. <laughs> No i zanurzę ten telefon, który nagrywam. Jest to Nokia N8. Niezniszczalny telefon moim zdaniem. I nim przetestuję, czy jest rzeczywiście ten pokrowiec wodoodporny. No to ryzyk fizyk. Telefon w futerale już jest. A żeby Wam to udowodnić, to oczywiście podejdę sobie do lustra. Zamknij. Cyk. Telefon w futerale, jak widać. Zamknięty. Wkładamy do wody. Hello.
Dobra, myślę, że chyba już wystarczy tych kąpieli. Do ręcznika. Albo jeszcze wsadzimy do naszego naczynia sobie. Myślę, że już koniec testów. Możemy wsadzić do ręcznika. Ok, możemy wyciągnąć telefon. Oczywiście w tele możemy sterować ekranem w pokrowcu. O, powiększanie, pomniejszanie, wszystko działa. To co? Wyciągamy go. Odwrotnie, tak jak mówiłem na początku. Żeby jakieś kropki właśnie dwie wyleciały. Są jakieś dwie kropki. Tam nie uszkodziło się. Skorzystajmy tutaj oczywiście z ręcznika. Ok. Otwieramy telefon.
No jak widzicie, pokrowiec, kurczę, wydaje się taki średni, a jednak spełnia się w pełni w tym, do czego jest stworzony. Telefon. Sprawdzam ten cały mój telefon, czy nie ma jakichś śladów zamoczenia. Nigdzie nie ma. Wszystko suchutkie. Wszystko suchutkie. W związku z tym test przed ostatecznym testem już z telefonem Samsung Galaxy Note 3 przebiegł pomyślnie. Przeglądam jeszcze raz się tutaj tym wszystkim gumowcom. No i co tu dużo mówić, wszystko wygląda ok. To co, ostatni szybki test taki, powiedzmy, że jesteśmy na łodzi i chcemy przetestować telefon, czy wszystko będzie dobrze. To wkładamy jeszcze raz tą Nokię, ostatni raz, ostatnie testy. Jeżeli wszystko przebiegnie pomyślnie, zrobimy test już Galaxy Note 3. No to co, hop siup, wkładamy telefon. Usuną się elegancko do lustra. Ciach. Zamykamy zamykacze. Tak to nazwę. Inaczej mówiąc, można przyjąć, że ten pokrowiec na wszystkich telefonach się sprawdzi. O, dobra, zamknięty. Wszystko zamknięte. Idziemy pod wodę. Raz. Dobra, a teraz myślę, że możemy przejść do naszej wanny w prysznicu. Cały czas telefon zachowuje się i nie widzę najmniejszego problemu. Staram się rzucać telefonem z wysokości około, myślę, 30 cm do wody.
Wszystko wygląda w porządku. Zrobiłem teraz taki test w postaci oblewania futerału z telefonem raz na przemian gorącą, a raz zimną wodą. Tak, żeby w 100% upewnić się, że ten futerał jest odporny na wahania temperatury wody. Znaczy ta gorąca woda to nie była jakaś super gorąca woda, po prostu była ciepła. Dobra, to co, wyciągamy telefon jeszcze raz. Myślę, że możemy szykować. Dobra, zakręcamy, znaczy otwieramy. Klik, klik, odwrotnie. Trzymać. Dajemy wody. Jak na razie jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego urządzenia i mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Jak widać, urządzenie to, czyli to etui, można stosować do dowolnego telefonu, który się zmieści. Dobra, te wideo dość długie będzie, jak widać. Ale myślę, że każdy chce fakt. Patrzę na telefon teraz, czy nie ma jakichkolwiek śladów wody w rogach, gdziekolwiek.
Nic. Pokrowiec także suchutki. Ani grama wody nigdzie. Żeby to potwierdzić, myślę, że warto będzie wsadzić tutaj ten papier oryginalny, jaki był w zestawie. O, tu widać, że mi się trochę kapło na niego. To tak pokażę Wam, jak wygląda ten papier przed wsadzeniem. Trochę mi się tu kapło. Och, kilka kropelek się porobiło na nim, więc... No, ale myślę, że takie kropelki jak się tu porobiły, to one tam są nieznaczące w niczym. O, tu mamy w środku jakąś jedną kroplę, która już wyschła. Tak to wygląda. Włóżmy teraz, poczekajcie chwilę, wsadzę ten papierek do środka. Ok, papierek wsadziłem do środka. Myślę, że dobrym testem będzie test takiego wstrząśnięcia, to znaczy wszędzie dostanie się ten papierek i do góry, i na dół. Jak gdzieś tam jakaś kropla by była, to myślę, że się po prostu dostanie, chociaż test, który już przeprowadziłem, myślę, że upewniają mnie w tym, żeby wsadzić telefon swobodnie i zanurzyć go. Ok, to otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda. No, trzymaj się. To jest nasz papierek. Z tego co widać, nic a nic nigdzie nowego nie ma. Wszystko suchutkie. No to co? Następny film myślę, że będzie za chwilę. Nakręcę, wsadzam po prostu Galaxy Note 3. Zapraszam na film numer 3, część trzecią.